Placówka Straży Granicznej w Bobrownikach. Tutaj za mną jest zamknięte przejście graniczne, ale to właśnie tutaj stąd strażnicy graniczni mają w tej chwili najwięcej pracy wobec nielegalnych migrantów, którzy usiłują przedzierać się z Białorusi do Polski. Głównie wybierają sobie na te przekroczenia nielegalne granicy rzeki graniczne Świsłocz, Istoczanka, Wołkuszanka, także rzeka Narew, ale także w innych miejscach. Przez zaporę bardzo trudno jest się przedostać, dlatego że ta zapora jest wzmacniana w wielu miejscach, jeszcze w innych trwa jej wzmacnianie. Działa także perymetria. No i to powstrzymuje dosyć skutecznie cudzoziemców przed przedostawaniem się nielegalnie do Polski, ale nie mogąc przedzierać się, no to atakują polskie służby. Cudzoziemcy przychodzą już przygotowani w miejsce, gdzie ma nastąpić atak. W plecakach mają kamienie, kostkę brukową, a także takie stosiki już przygotowanych konarów drzew, którymi rzucają w polskie służby. Tylko w miniony weekend zostały uszkodzone 3 pojazdy Straży Granicznej i na szczęście w tym zdarzeniu nikt nie ucierpiał. W ogóle weekend był bardzo pracowity dla polskich służb tutaj na granicy polsko-białoruskiej, bo jak tylko zrobiło się cieplej, no to cudzoziemcy natychmiast, można powiedzieć, rzucili się do tego, żeby przedzierać się do Polski, bo w okresie zimowym no, nie ryzykowali, tak, ale też trzeba powiedzieć, że część organizatorów przemytu zawiesiła swoją działalność, nie chcąc narażać życia swoich klientów, czy też zdrowia. Ale byli tacy, którzy po prostu mieli za nic zdrowie i życie i mówili, że wszystko jest bezpiecznie przygotowane, że jest pomoc. No i tutaj tak, Straż Graniczna oczywiście powstrzymuje cudzoziemców, głównie zanim oni jeszcze przedostaną się do Polski, interweniują. I wtedy cudzoziemcy, widząc polskie patrole, sami najczęściej wycofują się w głąb Białorusi, a to, gdzie są zatrzymywani, to właśnie na tych rzekach granicznych, przez które przedostają się na przykład pontonami albo czymkolwiek innym, czasami wpław, jeżeli warunki na to pozwalają. Służby tutaj pracują bardzo intensywnie i ta praca jest naprawdę bardzo ciężka, bo do tych ataków dochodzi głównie w nocy, a na tym pasie granicznym po prostu nic nie widać, kiedy coś leci. Wszystko jest na oślep. Nawet urządzenia, które posiadają nasi strażnicy graniczni czy żołnierze, no one działają krótko, te baterie dosyć szybko się wyczerpują, stąd ta służba tutaj jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczna. Niemniej, jak jeżdżę tutaj pod granicą w różne miejsca, to widzę, jak Straż Graniczna zatrzymuje samochody, legitymuje wszystkie osoby, które gdzieś tutaj no, plączą się, że tak powiem <laughs> kolokwialnie, nie są znane, nie są mieszkańcami, więc jakby ciężko jest sobie wyobrazić, że nagle tutaj przez polską granicę na przykład do Niemiec mogliby się przedzierać cudzoziemcy w jakiejś dużej liczbie. Jest to w mojej opinii nierealne albo bardzo mało realne. Tymczasem Niemcy przerzucają do Polski cudzoziemców przez zachodnią granicę, sugerując, że to są ludzie, którzy właśnie przez polsko-białoruską granicę przedostali się do Niemiec. Między innymi dlatego w Zgorzelcu 22 marca odbędzie się protest przeciwko takiemu procederowi. No a tutaj to, co mogę powiedzieć, W ciągu minionej doby ponad 40 prób nielegalnego przedostania się do Polski udaremnionych. W weekend ponad 210 również udaremnionych. No i to, co jakby warto dodać, to służba tutaj w ochronie granicy państwa polskiego jest naprawdę bardzo trudna, ale ona trwa i wszystko wskazuje na to, że niestety ten konflikt graniczny długo jeszcze się nie skończy. Takie są tutaj niestety przewidywania. Bobrowniki, Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.